Dzisiaj mamy Dzień Sportu. Sport dla naszych uczniów jest jednym z najważniejszych elementów w życiu. Nie unikamy sportu, żyjemy sportem w szkole. Daje nam możliwość i wykazania swoich umiejętności, a także i rehabilitacji.
Nasze dzieci jak zwykle poradziły sobie bardzo dobrze. Mieliśmy konkurencje indywidualne, w których każdy mógł się zmierzyć pod względem swojej szybkości, siły, wytrzymałości, e, zwinności. Dodatkowo mieliśmy różne elementy integracji e, związanej z, z przeciąganiem liny, e, a także z wyścigiem. Mogą rywalizować i, e, i spędzić wspólnie czas na świeżym powietrzu, co po okresie pandemii myślę, że jest bardzo ważne ze sfery i mentalnej, i ze sfery takiej fizycznej.
To jest mój uczeń, Michał. Michał e, bierze, bia, brał udział w triatlonie, prawda?
Tak.
Opowiedz troszeczkę o...
Pływałem, jechałem rowerem i biegłem. Sport jest dla mnie bardzo ważny, bo mam ekipę, z którą trenuję. We wtorki i w czwartki.
Bardzo mi się podobało. W biegu wiele razy i w torze przeszkód i w rzucaniu kulą.
Tak, życzymy tatom wszystkiego najlepszego. E, Życzymy też udanych wakacji, prawda? Mhm. Niech będą słoneczne, radosne e, i pełne zdrowia. Do zobaczenia w przyszłym roku.